Hej, tutaj Mari, Mari, witam na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki Dziki Cash. Lecimy z góry na dół, mam cztery sztuki. Numerki wybierałam sama, wybrałam sobie jeden, pięć, dwadzieścia pięć i trzynaście. A czy szczęśliwe, to się okaże. Szukamy worka i tygryska. No to zdrapka z numerem jeden. Mamy słońce, palmę, liść, motyl, truskawkę, chmury, winogron, arbuz, kwiatek, cytrynka, gwiazda, banany, koala, balsam. Bardzo podobne do neonowego bonusu siedem te symbole, a zresztą jak w większości zdrapek. Jedynka pusta, kontrolne różne. No to teraz piąteczka. Mamy palmę, zegarek, podkowę, awokado, truskawkę, rower, winogrono, liść, cytrynę, arbuza, plecak, ananasa, balsam, banany, żółw, koala, biedronka, gwiazdka, słońce i chmury. Także na pusto. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Teraz moja ulubiona trzynastka, ale czy czymś sypnie, to się okaże. Żółw, zegar, arbuz, rower, liść, piłka, awokado, truskawka, banany, palma, chmury, ananas, motyl, słońce, słoneczko, plecak, biedronka, znowu ten koala, gwiazda, no i kwiatek. Czyżby nic nie było? Kontrolne też różne. No i ostatnia przygotowana na dzisiaj numer dwadzieścia pięć. No to szukajmy tego tygryska. Tygrys mnoży razy dwa, a worek tylko razy jeden. No ale fajnie, żeby choć coś wpadło. Ale coś czuję, że chciałam powiedzieć, że nie wpadnie. Mamy na koniec worek, no i super. Będzie chociaż zwrocik. A może coś lepszego, jak myślicie? Mamy worek, a jak worek to dyszka, albo cyk, tak, dyszka. No i dobrze, a na dyszkę kontrolne wychodzi na to, że D. Także dziękuję za oglądanie i do kolejnego razu. Cześć!